Cieśla zajmuje się obróbką drewna. Rymarz, rzemieślnik wytwarzający uprzęże konne.
Kciukami na samym środku robimy dziurę prawie do samego dołu. Tak.
Funkcję. Zmieniały energię naporu wody na energię mechaniczną, jak również za pomocą całego systemu przekładni zębatych, walcowych, kątowych i pasowych wprawiały w ruch obrotowy kamienie młyńskie oraz sita przesiewacza. Pierwszą funkcję spełniało koło wodne podsiębierne usytuowane na pomoście.